Dobry wieczór, witam na konferencji prasowej po meczu GKS Tychy z Comarch Cracovią. Z nami trenerzy obu ekip i bardzo proszę o pomeczowy komentarz wraz z wyborem najlepszego zawodnika w swoim zespole. Jeśli chodzi o zespół gości, pan Rudolf Rohaczek.
Tak, ja myślę, że o tym meczu zadecydowała pierwsza tercja, gdy można powiedzieć, myśmy grali hokej, mieliśmy dużo sytuacji, dużo okazji, a otrzymaliśmy dwie bramki. Jednu tam po błędzie, drugą samobójczą. Ta druga, uważam, to była taka kluczowa sytuacja w meczu. Dlatego, że Tychy to jest mocny zespół, a trudno się obracają mecze. Także ta pierwsza tercja, trzecia bramka, znowu błąd obrance, a nie możemy po prostu, jeżeli chcemy w Tychach wygrywać albo punktować, nie możemy sobie pozwolić na takowe błędy. Przeciwnik nie odpuszcza, a wykorzystuje te sytuacje. A i když ta trzecia tercja z naszej strony była dobra, bardzo dobra, jedna bramka, ale přece jenom Tychy kontrolowali przebieg tego meczu, a w końcówce we czwórce to już po prostu te 2 minuty se dogrywali pod kontrolą Tychów. Najlepszy zawodnik Radziszewski.
Radziszewski?
Radziszewski.
Dziękuję bardzo. Trener GKS-u Tychy, pan Krzysztof Majkowski.
Cracovia dzisiaj nam postawiła trudne warunki, a jednak my zagraliśmy dobre spotkanie, chociaż nie ustrzegliśmy się błędów. Rzeczywiście pierwsza tercja ustawiła to spotkanie. Wygraliśmy pierwszą tercję 2-0, ale tak prawdę mówiąc Cracovia miała, jeśli dobrze policzyliśmy, przewagę w strzałach i tam troszeczkę i szczęście i bramkarz nam w dzisiejszym dniu pomógł. Jednak te 2-0, tak jak ten Rohaczek powiedział, ustawiło mecz. Druga tercja taka, można powiedzieć, wyrównana. W trzeciej tercji myśmy kontrolowali przebieg gry. Cracovia próbowała dogonić wynik, jednak na nasze szczęście się to nie udało i do końca dowieźliśmy ten korzystny wynik. Najlepszy zawodnik Jakub Witecki.
Dziękuję trenerze. Czekamy na pytania.
Ja miałem tylko jedno pytanie do trenera gości. Jak oceni pan występ dzisiejszego debiutanta Adama Rzehaka?
Rzehaka, no, <laughs> jeżeli strzelił bramkę, to udany debiut. Wiadomo, krótko z nami, ale W statystykach jego jest dużo bramek, dużo asyst, dlatego przyszedł k nam, że liczymy na to, że bramki lub ty podania do sytuacji bramkowych będę stwarzać a strzelać. A cieszę się, że w tym pierwszym meczu to jest ważne dla niego, dla psychiki, że w tym pierwszym meczu się trafił, a że po prostu będzie grać coraz lepiej, a będę się czuł pewniej, a pewny siebie.
Trzecia porażka z rzędu. To dawno już w Cracovii nie było.
No, w tamtym roku chyba coś było, nie? Takiego. Graliśmy z drużynami Sanok, Tychy. Uważam, że personalnie my się nie możemy zmierzyć nebo być wyrównanym z przeciwnikiem, dlatego że te drużyny mają doświadczonych zawodników na wszystkich pozycjach, dobrych zawodników, a my troszeczkę ta filozofia nasza jest a była zawsze taka, że my w czasie sezonu albo jak się będą zbliżać playoffy, że się będziemy wzmacniać. Nikt nie wiedział, jak ta liga będzie wyglądać, później się ruszyła, wszyscy grają playoffy, także można powiedzieć, można, a nie można tak powiedzieć, o co się w podstacie gra.
Mhm.
Jo, także to...
No nie, określę pozycję wyjściową do play-offu, bo
Tak, no.
lepiej nie grać z Tychami w półfinale, nie? Na przykład. <laughs>
No, w tamtym roku Sanok był faworyt, a graliśmy u niego, a wygraliśmy to.
Aha.
Ale to jest daleko, playoffy są daleko.
No właśnie, to nie ma.
Nie możemy robić po prostu błędy, tak jakie stwarzamy. Te drużyny to potrafią wykorzystać. I Sanok, i Tychy. Jastrzębie, tam sme mogli wygrać, ale zase dwie zmiany. Nie mogą mieć pretensje do pierwszej piątki, gdy ona w podstacie dzisiaj jest która kolejka?
23.
Jeżeli oni 20 meczy ciągli, a strzelali bramki w każdym meczu, że przyszedł słabszy, nebo że te bramki nie strzelają, także ja do nich pretensje nemám, tam muszą inne piątki zacząć strzelać. To jest po prostu hokej, tak jest, a my mamy kolejny mecz z Krynicą, także się koncentrujemy na kolejny mecz, je trzeba wyciągnąć wnioski, być dobre myśli, trzy porażek z rzędu.
Ale a czy oba kluby myślą o jakichś wzmocnieniach w związku z zespołem krynickim?
No nie można liczyć na Laszkiewicza, tak? To już wiemy, tak?
Tak, nie można?
Tak.
<laughs>
Gdzie?
Mówię,
Ale gdzie? Gdzie?
mówię o Cracovii w tej chwili. Wiem, że Tychy walczą, ale Tychy walczące, o!
Tak tak, to są zawodnicy, co chodzą od klubu do klubu, a gdzie im dają więcej, tam skończą, no.
Mhm.
To jest moja odpowiedź, no a profesor Filipiak nigdy w takim kierunku nie szedł, aby podbijał stawkę, a także muszę poczekać parę dni na jak se ta sytuacja wydarzy. A wiadomo, jako trener, każdy trener chce mieć jak najmocniejszy skład, to znaczy ja bych chciał mieć jak najmocniejszy, ale jeżeli nie będzie, będzie to, co jest, no to jest trzeba pracować z tym, co jest, a to nie jest zły zespół, niektórzy ci młodzi się potrzebują ogrywać, od tego te mecze są, a przygotować się do playoffu.
No, a panie Krzysztofie, jak tam?
No, ja odbiję piłeczkę do kierownika sekcji Wojtka Wójcika.
No dobra, ale wiem, że jeżdżą takim śmiesznym busikiem.
W pakiecie są, tak?
<laughs> W pakiecie, tak.
To je dowcip albo prawda?
Pakiet.
To je dowcip albo prawda?
Nieprawda. No jeżdżą, nie jeżdżą samotnie, nie, tylko w pakiecie.
Poważnie?
Poważnie.
No comment. <laughs>
No ale może coś z tego pakietu wyjdzie. No.
Bardzo wesoła, przyjazna atmosfera. Mamy jakieś pytania jeszcze? Jak to? Po meczu przyjaźni wesoło, tak? Rozumiem, że nie, także dziękuję bardzo. Do zobaczenia przynajmniej tutaj we wtorek.